Trzeba przetestować. Na sąsiadach też. Sprzedaż mi szczegół tego. Tak, bardzo miło.
To się rozpocznę.
Zastosujemy.
Coś. Zobaczymy, co tu się rozpocznie.
No tak, eksploatacja. Pole eksploatacji. Słuchajcie, idę się przejść. I zaraz wracam.
Mhm. To jest zjawa. Co to tam w białym jest? Zobacz.
Dobra, to jakby co, to się żegnam.
Co to jest? O Boże. A jak się mohery gapią? Przecież mohery są wszystkiego ciekawe, ale one myślą, że to jest cud, bo laleczka w kościele się poruszyła, bo to się poruszyło. Oni wciąż myślą, że to jest jakiś cud, wiesz? A to Matka Boska, wiesz, czy to ona nawet samą siebie nie widziała, samej siebie, jaką tę Matkę Boską nie traktowała. Była biedną służebnicą pańską, a oni z niej bożyszcze, bożyszcze i Diana, i Efeska, i Artemida Efeska, i Izyda, Horus, i Set, kult kobiety, kult dzieciątka. Nawet mleko z piersi Boga Rodzicy w kościołach było wystawiane. Słuchaj, kupa śmiechu. Możesz to zrozumieć?